Chodźcie z nami oglądać flamingi. Pierwszy flaming odnaleziony. Mamy końcówkę maja, więc jest jeszcze tutaj woda. Latem wygląda to zupełnie inaczej. Pozostaje taka słona warstwa. Dawniej tutaj pozyskiwano sól właśnie z tej wody i teraz mamy taki czas, kiedy jest o właśnie idealne miejsce, żeby obserwować ptaki.
Jakieś ciekawe ptaszki.
Tutaj jakieś maleństwo na długaśnych nogach. Podejdźmy bliżej może, ale powolutku.
Jakieś patyki takie śmieszne ma.
Na pewno jest to ptak, ale czy jest to mini flaming, czy mini bocian, czy coś jeszcze podobnego? <laughs> Jesteśmy świetnymi ornitologami. Tutaj coś jeszcze, ale żeby nie było, to nie jest jezioro. <laughs> Jezioro jest tutaj obok. To na 100% są konie. A flamingi, jeśli tutaj dzisiaj są, to mogą być też gdzieś po drugiej stronie jeziora albo się skrywać na mokradłach, więc rozglądamy się uważnie, ale rzeczywiście tutaj się dużo ptaszków pokazuje. Birkenstocki zostają, <laughs> ja idę dalej. Ja tu będę atrakcją turystyczną, jak stanę na jednej nodze.
Drodzy Państwo, jedyny flaming stojący na jednej nodze. Tylko u nas. Do zobaczenia. Proszę bardzo. Proszę na jednej nodze flamingu postać. Na zdjęcie, na wideo. O, to jest jedyny flaming aktualnie na Alikes.
Nie wiem, czy jest to content, który Was satysfakcjonuje. Przed chwilą widzieliśmy jeszcze takiego bociano-podobnego, flamingo-podobnego białego ptaka na długich nogach. Odfrunął, nie zdążyłam uchwycić. A teraz idziemy...
Czapla.
Czapla może to była.
Czapla biała.
<laughs> Czapla grecka. Nie był to Kos, chociaż jesteśmy na wyspie Kos. Idziemy teraz na plażę umyć stópki i buty. Czy było warto? Nie wiem. Przed nami wyspy, na których byłam wczoraj. Mamy tutaj Pserimos, Plati i Kalimnos. Wiatr złapie, to zaraz zniknie. Naszą wyprawę na flamingi zakończymy pitą gyros.